Witam. Jest to moment kulminacyjny na pewno, bo jest to na 99,99% ostatni odcinek. Więc kontynuujemy to wszystko. 24 odcinek. Mamy ciągle w pieprzonym Hot Pursuit. Nienawidzę tej gry. Jak zobaczyłem po prostu, ile będzie trwał ten wyścig, a trwa 24 km, to sobie jednak odpuściłem i uznałem, że teraz na spokojnie. Zostały nam ten wyścig i następny. Oczywiście, że kolejność nie ma tu żadnego znaczenia, a potem zobaczymy napisy końcowe. Także zakończenie tej gry jest bardzo... No nie spotkałem się nigdy i nigdy z zakończeniem gry takiego poziomu.
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
Nigdy. Nigdy.
In pursuit of a red McLaren.
Spike strip online.
Jak oni nas wyprzedzą, to przynajmniej EMP będę mógł używać.
Deployed. We are showing
Użyjmy sobie Gema, bo teraz jest zwężka, tak? I czy nie ma blokad? Nic na razie nie widać. On nas wyprzedzi. Dobra. Dziwne, że nikt nas nie strzela. Nie, nie chcę.
ahead of your position.
Nie lubię tamtej trasy.
Roadblock patrol units on scene.
Kurde. Chciałem w niego przypieprzyć.
Spike strip missed the target.
Wow. Mam EMP, więc fajnie by było tego użyć. W końcu. Nie no, na tego to szkoda. Kurde, co tu się dzieje w ogóle? Młyn.
Suspect has hit the spike strip, moving to the arrest.
Już sam nie wiem, czy to ze mną coś się dzieje, czy z nimi. Turbo boję się używać. Jak patrzę, ile mam HP. Serio? Serio, boję się turbo używać. Ale chyba to zrobimy teraz.
All units, we are detecting a power surge from the suspect. Be on guard.
To jest. No chyba nie strzeli we mnie.
EMP activated, acquiring target lock.
Turbo boost system online.
Młyn, po prostu młyn.
Wow! Udało mi się tym slajdem.
Detecting an EMP lock signal. Take evasive maneuvers.
Po prostu młyn.
Jammer ready.
Młyn, młyn, młyn.
Satellite connection down. All units, we are being jammed. Eyes on target.
Ja mam spike. A, użyłem. No musi ktoś wejść.
Jammer available.
Nie? Dobra, żeby oni mnie tylko nie rozwalili. Tylko mnie nie rozwalcie. Mam jeden jam. Myślę, że warto go oszczędzić. Trzeba przeżyć po prostu. 6 kilometrów. Kurde, ludzie, boję się. Po prostu się boję. Ale w sumie jak na koniec gry przystało, nie? Czy tu prosto, czy tu w prawo? Oczywiście, że musiał być skręt. A ja bym turbo użył i by się rozbił.
Pursuit is headed onto Carson Ridge.
Kurwa! Kurwa! Wiedziałem. Wiedziałem, że tak będzie. Oh. Damage critical. Wiedziałem, że użyję. Ale jestem teraz wysoko, bo tych kolców wypatruję. 1,5 minuty zostało.
Suspect is headed off-road into the construction site.
No nie, no na pewno coś się odwali zaraz. Jedzie roz... Jest! Ale już byłem obsrany mega. Jeden wyścig dzieli mnie od końca. Tak? Dobrze policzyłem? Nie. Nie tu. Bugatti. Skoro możemy, to weźmy Bugatti. Veyronem nie jeździłem, także możemy przypieczętować to Veyronem. Wow, po prostu wow.
70 km? 50, to bym jeszcze zrozumiał, ale 70? To będzie wyścig na przetrwanie. Kurde, ile? Znaczy, okej, wiem, że Bugatti to na pewno te 70 km to będzie, jakbym Golfem wjechał 30. A, rozwalmy sobie ten samochód, bo przecież mało kilometrów mamy. To jest za długi wyścig, żeby sobie na takie błędy. Ja wiem, że to jest ostatni w kolejności, ale on nie musiał być ostatni. Mogłem go brać przed chwilą. Ile? Koniec gry, to trzeba zrobić wyścig przez całą mapę, ale mapa duża jest, jakby nie patrzeć. Przez to. To pytanie, czy to nie jest okrążenie jakby. Czy wiecie. W hicie pamiętam, że to było po 30, 40 kilometrów. Oczywiście jak jest odzwierciedlenie tych kilometrów, to też... Chociaż samochody poruszają się z jakąś konkretną prędkością, więc to musi być w jakiś sposób odwzorowane. Nie wiem, czy opłaca mi się być pierwszym, czy wtedy nie zganiam sobie na głowę całego fokusu ich. Z nimi nawet nie chcę się uderzać. Chociaż myślę, że wytrzymałość nie będzie tu jakimś wielkim problemem, że to po prostu taki pic na wodę, bo tu policji nie ma, nie? Tak ostro nie powinno być. Zobaczymy sobie, czy w 35 minucie będę miał połowę wytrzymałości. No ale zobaczcie, już 10 km. A, jest tam komunikat z banda. Nie chcę być na pewno w tym całym ogniu walki w młynie, który oni tworzą za nami. Ale było moje zdziwienie, jak zobaczyłem 70 km. Myślałem, że to jakiś troll. Dobra, niech oni jadą pierwsi, naprawdę. Ja nie zamierzam się z nimi przepychać. Nie jest warte tego teraz. W sumie to nie jest warte tego w ogóle. Ja ten wyścig to mógłbym w sumie ukończyć po prostu.
Nawet na brąz. Oczywiście, że będziemy starać się być pierwsi, ale chodzi mi o to, że to nie jest walka o złote kalesony, to jest walka o to, żeby zobaczyć zaraz napis końcowy. Tak jak graliśmy policją i zobaczyliśmy po przejściu, po ostatnim wyścigu, który był w ogóle dostępny jako policja, patrzę, napisy końcowe. Kurde, no czegoś takiego bym się nie spodziewał. A tu przynajmniej mam jakiś ending. Przynajmniej. Przynajmniej. Collision. Sam wyścig w sobie może trochę trwać. Przez 3 minuty. 70 kilometrów. Widzieliście coś takiego kiedyś? Ja też nie. Tej gry nie dotknę nigdy, nawet kijem. Nigdy. Nigdy. Zaraz dla rekreacji odpalę sobie Rivals i myślę, że na pewno nie będę miał takich samych spostrzeżeń jak tutaj. Na pewno nie. Jeśli grałbym na jakimś Xboxie albo na Playaku w roku 2011 Hot Pursuit, myślę, że odebrałbym to na plus. Ale jeśli grałbym casualowo, a nie jeśli znałbym poprzednie części, wiedział, co w ogóle EA mogłoby zrobić, jak mogłaby wyglądać taka gra, jeśli byłaby konkurencja jakaś. Nie wiem, chyba wtedy Forza 1 jakoś wychodziła, nie? Nie, no już po. To tak. To jeśli te wszystkie czynniki zaistniałyby, to prawdopodobnie cieszyłbym się z tej gry. Ale jeśli ja wiem, jak wyglądały poprzednie części, wiem, co mogłoby tutaj być, a co dostaliśmy, no to nie. Bo to chyba na PS3 jeszcze Xboxa 360 wychodziło, tak mi się wydaje. Chyba tak. Tak. Przecież GTA 5 wychodziło nawet na PS3. 45 km. Patrzcie, nawet nie śmiali mnie wyprzedzić. Wiedzieli, że ich prowadzę po prostu. Pan przewodnik.
Mija szósta minuta. A jakby nie patrzeć... O, już wyprzedził. Ale patrzcie, jaką zipie. A my... Myślę, że jeśli będziemy jechać tak jak jedziemy, to skończymy nawet w jednym kawałku. Na 35 kilometrze mam podsumować sobie stan techniczny mojego Super Bugatti. Jakby to była policja? No sorry, ale nie ma opcji. Żeby tu... Żebym dojechał. Bo policja by nas po prostu zniszczyła. I młyn byłby jeszcze z tymi kierowcami, bo oni też by jechali inaczej. Ciekawe, może tutaj pod koniec będzie policja. Wiecie, takie dobicie. Ale ten wyścig jeszcze jako tako, on kończy tą grę. Rzeczywiście. To jeszcze w takiej konfiguracji, że ja jako ostatni go robię. 412 wybiło, tak? Jeśli ja go ostatniego robię, to rzeczywiście tak dodaję taką wisienkę na torcie tego spieprzonego gówna, ale no wyszło ok. Równo 70 klocków było, a teraz mamy 35 km, a ja widzicie, że wytrzymałości mam dosyć dużo, więc myślę, że to po prostu było przerażenie. Ale pierwsza moja myśl, jak zobaczyłem 70 km, pomyślałem sobie nie, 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 ja nie gram w tą grę, ja już to odinstalowuję, ja nie chcę w to grać. Naprawdę. Ej, nie chciał dobić 412, 411 i mi wydaje się, że wcześniej też nie było 412, tylko 411. To jest max speed i on więcej nie wruszy. I jest lotnisko, to rzeczywiście chyba całą mapę po prostu zwiedzamy. 26 km. Collision.
Dramat. Możecie opowiedzieć, co wy sądzicie o Hot Pursuit. Chociaż tak jak mówiłem w paru materiałach wcześniej i ostatnim, i przedostatnim, i przedprzedostadnim, i przedprzedostadnim, to wiele młodszych ma dobre zdanie o Hot Pursuit, co ja się, no lekko to ujmę, nie zgodzę. Ale to jest moje zdanie i każdy ma prawo do swojego zdania, także wiecie. Nie, mówię bez kitu serio, żeby nie było, że jeśli ja coś uważam innego, a wy coś innego, to że jestem naprawdę pełen szacunku, ale o tym bym nie mógł powiedzieć. Wiecie, są różne podejścia, że moja prawda jest bardziej prawdą niż twoja prawda. Nie. Bo chodzi mi o to, ja na przykład bardzo jestem uczulony na coś takiego, bo chodzi mi o to, że później sam może się obrócić przeciwko tobie, jeśli ty coś uważasz i jedna osoba coś mówi. Miałem takiego widza na TikToku, który pisał, że kurde, bo jeśli ja przegrałem w Assassiny, zagrałem wszystkie Assassiny, jestem prawdziwym fanem Assassina, ja mówię, ja mam rację, a ty nie. Szczerze, to ja uważam bardzo często, że nawet opinia na przykład w muzyce, nie? Jakichś tam ludzi, którzy kurde mają nie wiadomo osiągnięcia, to w wielu sytuacjach, gdzie chodzi naprawdę o kwestię gustu i nawet to jest poparte jakimiś argumentami, to uważam, że to i tak jest opinia. To nie znaczy, że tak jest. To nie są jakieś namacalne fakty, wiecie, o co mi chodzi. To jest różnica między faktem a opinią. I ja mam prawo tak samo powiedzieć, że coś mi się nie podoba. I to jest moje zdanie, do którego mam zawsze prawo i zawsze będę tego bronił. Zawsze mam takie podejście, że nie pozwolę sobie nigdy odebrać swojego zdania. O, przebiliśmy 412. To jest nawet zapisane w konstytucji, że mam prawo do własnego zdania i mam prawo do godności. I nikt nie może mi tego zabrać. Mam prawo przypierdolić ten samochód. Widzicie? Nie mogą nas dogonić, także chyba w tym wyścigu teoria moja, że jak my jesteśmy pierwsi, to oni nas wyprzedzają, czy doganiają i tak dalej, tutaj jest zaprzeczeniem tego wszystkiego, ale wydaje mi się, że to jest wyjątek jeden z wielu, no ale ten wyścig ma 70 km, a nie 3.
Ale jak w policji robiliśmy te ostatnie wyścigi, to one były takie śmieszne, takie łatwe po prostu. Ten odcinek to są w sumie tylko dwa wyścigi. Ale jakie? Szczególnie ten. 7 kilometrów. Już mi ręce odpadają. A, to w sumie też mogłem powiedzieć po prostu, co sądzę o tej grze. Także uważam, że ona nie jest... A, właśnie, bo zawsze na koniec gry robię opinię. Uważam, że ta gra nie jest żadnym trendsetterem. Uważam, że oferuje mało, samochodów i nie chodzi mi o to, że każda gra wyścigowa musi to oferować, ale chodzi mi o to, że ta część nie oferuje nic w zamian. Chodzi o to, że jeśli tu nie mamy tego otwartego świata, nie mamy wyborów samochodów, nie mamy opcji tuningu samochodów, nie mamy fabuły, to powinniśmy dostawać coś innego. Co dostajemy? Uważam, że dostajemy dobrą grafikę i jeśli byśmy grali na Play w 2011 roku, myślę, że na pewno powiedzielibyśmy, kurde, ta gra wygląda ładnie. Bo tak, w porównaniu do Undercovera, który był w 2009 roku, ta gra wygląda ładnie. Bo ta gra wygląda ładnie, ale ona nie oferuje niczego specjalnego, uważam. Oczywiście, myślę, że jeśli bym to oceniał w 2011 roku, myślę, że byłoby dużo lepiej. Ale no nie podobała mi się ta gra i na pewno nie zagrałbym w nią drugi raz. I myślę, że na tej mojej opinii mogę powiedzieć tyle, a jeśli jesteście zainteresowani, to tworzę TikToki, shortsy o tematyce 3 najlepsze rzeczy, 3 najgorsze rzeczy, albo najgorsze rzeczy, top 3 i tak dalej. Także myślę, że ten Hot Pursuit też będzie na tej liście i mogę wam zdradzić już, co będzie. Warunki pogodowe jako plusy. Bo to zasługuje na pewno na pochwałę, bo tutaj to zostało fajnie zaimplementowane, że rzeczywiście jak był deszcz, to czuć ten deszcz. Jak był śnieg, to czuć ten śnieg. Ukończyłem grę. I o to chodzi. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie i szczerze boję się, że teraz te napisy końcowe mogą mi i ta muzyka mogą mi to wszystko zabrać. Także opowiedziałem odnośnie swojego zdania. Następne lecimy Rivals i zaraz je odpalam. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie, piszcie komentarze i pozdrawiam was. Kolejna seria na tym kanale, gdzie jest 4000 kurwę materiału ponad. Nara.